Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak zregenerować filtr zmiękczający do wody. Ja u siebie w domu mam zamontowaną stację filtracyjną firmy Dafi. Filtr od Dafi tak się właśnie prezentuje. Jest to filtr zmiękczający. Tędy wpływa nam woda z rury, natomiast przefiltrowana wypływa tędy. Producent zaleca wymianę takiego filtra co około miesiąc, czyli w przeciągu roku potrzebujemy mieć ich aż dwanaście. Na szczęście takie filtry możemy zregenerować. Zadaniem tego filtra zmiękczającego jest poprawa smaku wody, zmniejszenie twardości i zmniejszenie ilości kamienia, który, który w wodzie się znajduje. Żeby taki filtr zregenerować, będziemy potrzebować trzy litry wody. Ja tutaj z boku w wiaderku mam właśnie trzy litry wody, do tego jakieś naczynie, które ułatwi mi wlewanie tej wody do filtra. I w wodzie mam rozpuszczone trzysta trzydzieści gramów soli. Mam tutaj zatem roztwór nasycony. Na różnych stronach internetowych różni ludzie zalecają, żeby wodę właśnie z solą wlewać do tego filtra tędy. Według mnie jest to dość problematyczne. Tutaj należałoby założyć jakiś kielich, że tak powiem, który ułatwiłby nam nalewanie tej wody, ponieważ ten rant tutaj jest bardzo niski. Ja w coś takiego się nie bawię. Po prostu zdemontuję górę. Wyjmę tutaj to sitko. Pod nią jest jeszcze warstwa takiego materiału filtracyjnego. Mamy tutaj jeszcze jedno sitko i po prostu tędy wleję zawartość mojego wiaderka, czyli trzy litry wody, w której mam rozpuszczone trzysta trzydzieści gramów soli. Także robię to właśnie tędy. Proces filtracji przebiega szybciej. Możecie oczywiście robić to tak, jak ktoś pokazuje na jakichś tam stronach, żeby to odwrócić, ale ja pokazuję Wam, jak ja to robię. Także przepuszczam przez filtr moje trzy litry wody z solą. I jeszcze taka ciekawostka. E, taką regenerację na danym filtrze możemy przeprowadzić dwa razy, czyli jeden filtr spokojnie wystarczy nam na kwartał. Więc oszczędzamy pieniądze, nie musimy kupować tak dużej ilości filtrów, no i też przez to redukujemy liczbę śmieci, które wytwarzamy. Dość sprawnie i szybko to idzie.
Dzięki właśnie roztworowi wody z solą żywica nam się oczyści i będziemy mieli zregenerowany filtr. Także ja, żeby nie zanudzać, robię pauzę, przeleję całą tą wodę, no i następnie złożymy sobie filtr tak, jak był oryginalnie. Wlałem całą wodę do filtra. Teraz składam, czyli pierwsze leci to sitko, następnie materiał filtracyjny kładę tutaj i drugie umieszczam to sitko. U mnie tutaj ono jest pokryte takim czarnym nalotem. Jest to węgiel, ponieważ przed filtrem zmiękczającym jest u mnie filtr węglowy. Także stąd jest właśnie ten czarny nalot. No i jeszcze warto wiedzieć, że za filtrem zmiękczającym powinien znajdować się filtr mechaniczny polipropylenowy. U mnie jest to pięć mikro. Co dalej z takim filtrem? Taki filtr zostawiam w umywalce, żeby obciekł, żeby się pozbyć wody, która jeszcze się w nim tutaj znajduje, także na spokojnie on sobie tutaj stoi. Następnie pakuję go w torebkę, wkładam do pudełka i na pudełku piszę, ile razy został on przeze mnie zregenerowany. On był nowy, czyli miał sto procent sprawności. Teraz będzie miał około sześćdziesiąt sześć procent sprawności. Także tak to właśnie się prezentuje, tak to właśnie wygląda, jeżeli chodzi o regenerację takich filtrów. To wszystko. Dzięki, że oglądaliście. Do następnego odcinka. Cześć.